No, stęskniłem się trochę. To odwieziemy Władka właśnie nią.
Do dziadków.
Do dziadków. O właśnie, to jest druga super wiadomość.
Bo pierwsza jest taka, że dziewczyny już tam są. <laughs>
A to już jest trzecia.
Okej, dobrze. No ja w sumie też się stęskniłam. Nie powiem, że nie. Chodź, Ugryniu. Się boję dotknąć tymi kluczami tego samochodu, żeby afery nie było.
Co to?
Rzeczy dla dzieci i lody.
Aha.
I ubranka.
Ubranka dla Władzianka.
Elegancko.
Elegancko, oczywiście. Peszek tylko, że ona też ma AdBlue. No ale...
Ale to jest BMW, to się takie rzeczy nie mają prawa wydarzyć.
Ja to chyba... W dzisiejszych czasach to chyba nie ma znaczenia. Ależ się tu siedzi. Boże.
No.
W busie jest spoko naszym, ale...
Też spoko.
Tutaj lepiej.
Tu jest lepiej.
<laughs> Właśnie.
Władek sobie zażyczył krótką przejażdżkę, zanim go odwieziemy, więc...
Dobrze, tylko weźcie pod uwagę, że ja mam w torbie lody, także jakbyście to mogli tak wziąć, przeliczyć.
Aha, no to nie może być za długa przejażdżka, bo się roztopią, Władek, te lody.
Dobra, Władziuś?
Okej?
No.
Ale spoko, pewnie.
To jedziemy. Schować ci te zabawki do torby?
Mhm. Tylko nie się upuść.
Mi daj. A jeszcze mam nie upuścić.
Tylko ich nie upuść.
Laweta Audi. I jakiś, nie wiem, coś do holowania, tak? Chyba jeszcze jakiś sznurek? Okej.
Do polowania.
Rozumiem.
Musiałam zapinać pas.
No a przecież masz zapięte.
Nie.
Dobra, sprawa wyjaśniona. Pasy zapięte. Pustki tu jakieś w ogóle.
No, naprawdę. Aż dziwne, nie? Przecież to już wakacje.
No.
Może dlatego.
Ale już prawie, nie?
Może dlatego właśnie.
Przy lodach będzie kolejka, zakład.
No, zaraz się przekonamy.
Przy susze fajnie jest, nie?
Szczerze? Na pewno. Taka promajna trochę.
No, czadowo to jest.
Jeśli chodzi o wielkość, to na pewno.
No, nawet nie wiem, czy Promajna nie mniejsza, no.
Nawet nie wiem, czy nie większe, no. No nie?
Tak jest.
Rozleglejsza, o, na pewno. Tam jest bardziej tak, jak to powiedzieć ładnie?
Tak jest, tak jest. Naćkane.
Naćka. Tędy, Władek, jak do fryzjera, dobra? Cyk. No przyjemne miasteczko, to trzeba przyznać.
No, fajnie się wraca. No dobra, to co, wrócimy zaraz, a gdzieś będziemy sobie krążyć.
Tak. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No to jedziemy, kierunek Borkowice zdaje się, prawda?
Tak, bo jeśli będzie ta miejscówka przy schodach wolna,
To jeszcze będziesz focił pewnie.
to jeszcze sobie pofocę, pogapię się na nie, bo jak wiecie, bardzo mi się podoba. No a skoro tak narzekaliście, że ostatnio tylko plastikowe BMW, to zrobię jeszcze BMW.
<laughs> Aha.
Co nie?
Jaki ukłon w stronę widzów.
No nie, no to oczywiście żartuję.
No przecież ja oczywiście też.
Żartuję, no ale nie kryję, że mi się podoba ten samochód. Bardzo, strasznie.
Ja też. Wiesz, pełna zgodność małżeńska.
No właśnie, właśnie. No ale się tym jeździ cudownie, jejciu.
Żebyśmy jakiś powód wymyślili, <laughs> żeby gdzieś pojechać.
Teraz wymyśliliśmy zdjęcie.
Fajnie.
Bardzo fajnie. O, tutaj to jeszcze nie była.
Nie byłeś nią tutaj jeszcze?
Tu przyjeżdżam samochodami tymi, wiesz którymi?
Klasykami.
Klasykami. No.
No, ta BMK to już prawie klasyk, tak? Schodzący model. U, jest.
Komplet pewnie.
Tak, jest chyba właściciel, to tu nie będziemy mu może dzisiaj psuli humoru.
No to pokażemy tylko z grubsza, jakie fajne miejsce tu mamy. Pałac w Borkowicach.
Trzeba by się było nagadać, bo dawno się nie widzieliśmy. Ło, z 10 lat?
Więcej chyba.
Chyba więcej.
No to byłoby chyba na tyle, jeśli chodzi o Borkowice, tak?
Tak. O, a tutaj piątka.
To zawracamy, czy co?
Tutaj piątka E39. Taką piątkę mieliśmy E39. Cudowny wóz. A teraz już, o właśnie, teraz już chyba taki już klasyczek się robi, nie?
Nie wiem, nie znam się.
Pachnie trochę jak wodą w Chorwacji. Zauważyłaś, jak się złożyło, że tak jak ją brałem, to była taka niezbędna, zaraz miała zacząć jeździć. Trochę zaczęła, a teraz my zaczęliśmy jeździć busem i no i stoi.
Ja myślę, że jak przyjdzie tylko czas taki jakiś wrzesień, październik, to
Tak, tak, to zacznie jeździć, wiadomo.
trochę zmieni sytuację.
No, o ile AdBlue nie da o sobie znać.
No, czarny humor.
<laughs>
Na dziś.
Nie no dobra, że już nie będę przeginał, nie? Że się zatrzymuję pogapić się na swoje BMW. Mimo że tak jest. Aha, bo sporo ludzi mnie pytało, dlaczego BM-ką nie pojechaliśmy. Nowy samochód w domu i tak dalej.
Do Chorwacji?
Do Chorwacji. No to już wam śpieszę pokazać, o co tu chodzi.
W związku z tym całym Majdanem?
Tu, jak wsiądą dwa foteliki, Matylda ma coś takiego dla siebie, więc absolutnie to się nie sprawdzi na takiej trasie, na pewno nie.
No, bo ja.
Bagażnik przy naszych potrzebach, sami zobaczcie.
No jest wielki, nie gadaj, ale.
To, co mieliśmy teraz, no jest wielkie, ale no, jakby trzeba było, to byśmy się zmieścili. A poza tym, tak na koniec, to ja już kilku osobom napisałem, to jest mój personal luxury vehicle. I już.
No my z dziećmi mamy swój personal.
I nie zawaham się go tak używać.
Dzieci mają w sumie dwa swoje personale. Jeden na wyjazdy dalekobieżne, <laughs> jeden na kręcenie się wokół komina.
No.
I w sumie taki podział jest optymalny.
Mhm.
A w busie, jak jedziemy rodzinnie, jest nam najwygodniej i to jest absolutnie niezaprzeczalne.
Nie, no to w ogóle w busie, <laughs> jak zobaczycie na kanale, no to przecież w nim śpimy i tak dalej, także to jest w ogóle...
No przede wszystkim nie mamy ograniczeń w pakowaniu, nie mamy ograniczeń w ilości miejsca do siedzenia.
No i z tyłu mamy pokój.
Mamy totalne luksusy.
A jak się okazało, takie przenocowanie w dobrych warunkach, w miarę dobrych powiedzmy, tak, no bo z tyłu w trzy osoby i ciągle tam łokciami, ale to może skutkować takim spaniem 4-godzinnym, co następnego dnia odbija się dobrą kondycją.
5-godzinna, w tamtą stronę dłużej spać, no. Tak.
No, to tak. Dobra, jedziemy nagrywać to podsumowanie, jak już dzieci nie mamy.
Okej.
No i tyle. To zapraszam panią.
Okay. Co?
Jak facet otwiera drzwi, to są dwie opcje. Albo żona jest nowa, albo samochód jest nowy. <laughs> No, żartuję.
Wiem, wiem. Zauważyłeś, że pierścionki mam na palcach i nie chcesz, żebym otwierała ci dotykała twoich klapek.
To też pewnie, tak. No nie ma dociągów, o. No poważnie, jakiś tutaj zapach czuję. Jakby wody w Chorwacji. Pewnie coś skisło. Pasy rzecz święta. O, no, teraz można pisać komentarze, że tylko 2 litry.
To jest ten moment?
No bo słychać.
Mhm.
No to takie dostawczaku.
Fajnie. No mi się podoba, jakbyś pytał, nie?
No. Mi się też.
<laughs>
Ale przyjemnie jest w tych Borkowicach, naprawdę. Dobra.
No dobra, tak wyjedziemy stąd, to wrócimy do nagrywania, nie?
Tak. Bo przeciągamy, no.
Tak. No i z powrotem przysłucha. O, tutaj truskawki kupują tego pana.
No fajnie.
Co tam siedział?
Jest to jakaś kryptoreklama była?
Ale no znowu nam zarzucą, że kasy bierzemy za reklamowanie produktów.
Nie mówi się, od kogo się truskawki kupuje.
Aj, Boże. No to co teraz będzie?
No to Biedra, tak? Tamta.
No właśnie zaproponowałam, żebyśmy zjedli sobie coś dobrego. Pomyślałam o niokach z gorgonzolą.
Dobrze.
Zainteresowany?
Wchodzę w to.
Okej.
Już?
No.
Dobra, już chyba wszystko załatwiliśmy. Tak?
Mhm.
No to jedziemy do domu.
No to laba. No, miałem tu zamieść jeszcze to, ale dobra, już olewam.
Chodź, ugryź! Ugryź!
Weź. Zaraz, zaraz, ugryzę. To co, najpierw do domu?
No, nie wiem.
Zakupy i tak dalej, to biorę, nie?
Weź. O, Kitek gdzieś płacze.
Słyszysz kota?
No właśnie słyszę i chcę już właśnie ci tutaj oddać telefon. Słyszę cię, Kitku. Dobra, to tu kończymy.
No.
I działamy.